Alicja i Zuma rzucały zabawkowym samolotem, gdy nagle Zuma tak mocno rzuciła, że samolot poleciał na, na drzewo. O nie, mamo, co ty zrobiłaś? Zobacz, przez ciebie mój samolot wpadł na drzewo. Przepraszam, to było niechcący. Hm. Niech lepiej jutro ktoś go wyciągnie, bo inaczej już cię nie lubię. Hm. Uff, ona zawsze taka jest. Mam pomysł. Muszę pójść do Marszala. On ma drabinę. Na pewno mi pomoże. Marszal, co? To jest taka mała sprawa. Jaka? No, taka, że mi... Że rzuciłam tak mocno samolot z Zumy, że wpadł na drzewo. Musisz... I czy możesz go ściągnąć, proszę, dzięki swojej drabinie? No dobrze, czemu nie? Chodź. Dobrze. Już jestem. To moja drabina. Wow! Długa. Dobrze. Teraz spróbuję to ściągnąć. Au, au, drabina! Piu, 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 piu. O nie, nie sięga. Hmm. Przykro mi, Zumo. Hmm. Szkoda, Alicja będzie smutna. Muszę pójść do Rydera. Dobrze. Powodzenia.
Ryder, co? No bo jest taka sprawa. Co znowu Zuma nabroiła? Nie, to tym razem trochę ja. No a co się takiego stało? Bo tak mocno rzuciłam za papierowy samolot Zumy, że wpadł na najwyższe drzewo. No, no to nie mieliście szczęścia. Hmm, pomyślę, jaki piesek może wam pomóc. Dobrze, tylko nie proś marszala, dlatego, bo jego drabina nie sięga. Dobrze. Hmm, oby się udało, bo nie chcę, żeby moja córka mnie nie lubiła. Hmm. Pieski, niech się wszyscy zbiorą na bazie. Oprócz ciebie, Marsz. Dobrze. Dobrze, Ryder, a czemu mieliśmy się zebrać? Dlatego, no bo Zumie wpadł samolot na drzewo. To najwyższe. Musimy zobaczyć, czyja moc się przyda. Dobrze, zaczynamy od ciebie, Chase. Mów, jaką masz moc. Hmm. Ja mam moc szybkości, szczekania. Ja mam moc wiru i latania. Ja mam moc fali. Ja mam moc różnych sprzętów do budowania. Ja mam moc lodowego oddechu. Ja mam moc super siły. Ja mam moc zmniejszania. Ja mam moc zwiększania. Dobrze. Przydasz się ty, Sky. Przydasz się ty, Zumo. Przydasz się ty, Rocky. I przydasz się ty, Elu. Dobrze. Chodź, ruszajmy. Dobrze. To tutaj. O rany, jak to wysoko jest. No, właśnie o to chodzi, pieski. Że to jest bardzo, bardzo wysoko. Ojejku. Hmm.
Dobrze, zaczynamy od ciebie. Au, au, hydrauliczne ramiona. O nie, nie sięgnęłam. Dobrze. Czas teraz na ciebie, Zumo. Dobrze. Au, super fala. O nie, też nie sięga. A, to drzewo jest naprawdę olbrzymie. Dobrze. Teraz czas na ciebie, Elu. Au, powiększenie. Tak. Dziwnie ten słabo samolot wygląda. Zumo! Chodź tu na chwilę, dobrze. Hmm, fala! Co tam, Elu? No bo chodzi o to, że z czego jest ten samolot? Z papierów. To ja nie mogę go złapać. Bo ja mam za dużo łapy i mogę go złapać. A, to odpadasz. Dobrze, teraz ty, Sky. Dobrze! Hau, hau, oto pies, który lata. Hmm. Udało ci się, Sky. Dzięki. To dla Sky. Dobrze, pokażę to Alicji. Alicja, zobacz, co tu mam. Dzięki, jak to zrobiłaś? To Sky mi pomogła. Wow. Idę jej podziękować. Sky, dzięki, że mi ściągnęłaś samolot. A nic się nie stało. To jestem w końcu pieskiem z psiego patrolu. Jak dobrze, że wszystko dobrze się skończyło. Koniec.